To nie jest Patrysia. Oliwia.
O, i oni.
A co ty tam układasz? Co?
Ja coś tu tak robię.
Chcę zobaczyć.
Mamuś, czy to jutro mogę robić?
Jutro.
Ale ja mam brzydki głos.
No brzydki, właśnie, lekarstwo. Gdzie jest drugi ten różowy but?
O co?
O, to będzie do tej sukienki królewny pasował. Do tej sukienki?
Tak.
Sandrusia tu ma buciki. Fajny był.
Kocham cię.
Ja cię też kocham. Fajne były urodziny?
To ten drugi but.
O, tam jest, podaj.
Ja zawsze chciałam iść na
Dobrze.
Ale fajnie, zobacz.
Gdzie chciałeś iść?
Chciałam iść zawsze na piknik.
Na piknik? To jutro pójdziemy na piknik.
Tak.
A czemu tutaj chowasz, tak dajesz pod ścianę? A co to jest takie z Tinkerbell? A wiesz co, a może to schowamy i będziesz miała do szkoły. I piórnik masz drugi taki. Sandra, ja myślę, że to schowamy i ty jak pójdziesz za rok do szkoły, to będziesz miała piórnik, Tinkerbell i to, co?
Tak.
Sandra! Majtki załóż.
Nie mogę majtki.
Ja myślę, że
O, Emma to zostawiła.
no to trzeba Emie oddać. To masz taki ładny plecak.
I jeszcze
I następna sukienka, przebranie.
ona zostawiła jeszcze swoje zdjęcia tu.
Tak?
Tak.
O.
Mamuś.
No.
No.
O, jaka ta jest ładna bluzeczka też. Wow.
Ja ją widziałam.
Ma też Tinkerbell.
Też.
A tu już włączyć bajeczkę.
Co sobie? Jeszcze teraz bajkę.
A nie myślisz, że już godzina jest późna?
Poskładaj zabawki najpierw wszystkie. Dobrze, dzisiaj są wasze urodziny. Wszystko ma być poskładane najpierw.
Tak.
Wszystko są nasze urodziny, nie wasze.
No nie nasze.
To idź twoje prezenty dać do swojego pokoju.
Możemy robić to mieciemy dzisiaj. Mamuś, możemy robić to mieciemy. Tak? Tak.
No dzisiaj możecie. To i przynieś tu, poskładaj zabawki.
A mamuś, czy możemy dzisiaj u ciebie
Jak chcesz, to idź się baw na pole, dobra?
Możemy dzisiaj u ciebie spać.
Możecie.
Dzięki.
No. Tutaj śmieci do twojego kosza można dawać. Co?
Strzeliłem.
A tutaj takie masz Tinkerbell buty.
Tak, widziałem.
Chcesz, żeby ci je otworzyć?
Tak.
O, i to też jakieś Tinkerbell. A jest taka jakaś sukienka Tinkerbell?
A. Tak.
A to tam jest na ziemi, jeszcze pozbieraj.
To są ślady.
A tatusiu.
Z kim tu jesteś?
Z tatusiem.
I?
I z mamusią Leonem i Sandrą.
Co Leon robi? Leon, co to za poza?
Co?
Nie strzelaj tak.
Okej, widzisz, gdzieś spadł. Masz zaczął. Mogę to strzelać?
Nie, nie możesz. Idź sobie tam do swoich zabawek strzelaj, dobra? Popsuj zabawki swoje. Chcesz?
Nie.
No to czemu chcesz tutaj strzelać?
<laughs>
Widzisz, tak się nie strzela. Patrz, nawet Leon tak nie lubi.
Ja lubię. Ale on to zje. Nigdy to nie zje. On nie lubi tego jeść. Kiedyś on uderzył mu nóż.
No widzisz?
Poczekaj, mam świetny pomysł.
Świetny. No, ja nie wiem, czy to jest świetny pomysł.
Yes.
Na pewno?
Yeah.
Okej.
Widzisz? To jest świetny pomysł.